Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Twórcza odwaga. Spróbujemy teraz rozwinąć tak powolutku, etapami w kolejnych naszych rozważaniach, co ewentualnie jeszcze się może kryć pod tym pojęciem. No jako punkt wyjścia musimy przyjąć, tak byśmy powiedzieli, środowisko życiowe. Środowisko życiowe Józefa jako też wskazanie dla nas. Co mam na myśli? Kochani, no nie można absolutnie tego nie zauważyć, że dla Józefa Pan Bóg tym środowiskiem życiowym wyraźnie wybrał i wskazał jako małżeństwo z Maryją. To gdzieś umyka, ale od tego musimy zacząć. Ewangelista Mateusz w taki sposób to zredagował. Z narodzeniem Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. To są trzy wersety w pierwszym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza. Werset 18, 19 i 20. Ale zobaczmy, że właśnie w tym zapisie, w tych trzech wersetach, trzykrotnie znajduje się potwierdzenie faktu, że oni byli małżeństwem. Po zaślubinach, następnie mąż jej Józef, no i dalej twej małżonki. Wiele szczegółów w tym tekście wymaga wyjaśnienia, od chociażby właśnie owo po zaślubinach wpierw nim zamieszkali razem. Jest to przypomnienie pewnego zwyczaju, ponieważ to nie było obwarowane przepisami prawa żydowskiego, a zwyczaj polegał na tym, że małżeństwo zawierało się dwuetapowo. Najpierw był obrzęd zwany kiddushin i to było po prostu podpisanie umowy. Obrzęd bardzo formalny, podpisanie kontraktu małżeńskiego, którego dokonywali ojcowie młodych. W czasie tego podpisywania młody wypowiadał słowa: ona jest moją żoną, a ja jestem jej mężem od dziś i na zawsze. Potem była krótka kolacja i młodzi, będący już małżeństwem, rozstawali się. Ona jeszcze zostawała w swoim domu, u swoich rodziców, on wracał z ojcem do swojego domu, mimo że byli małżeństwem. I przez okres około roku nie zamieszkiwali razem. Dopiero po roku odbywał się drugi etap zwany Nisuin i to było po prostu uroczyste wesele, wielokrotnie trwające wiele dni. I w tym czasie oni byli małżeństwem, podkreślam to po raz kolejny, dlatego że czasami możemy usłyszeć, że to był okres narzeczeństwa. Nie, to był okres małżeństwa. I właśnie między innymi też w tym czasie miało miejsce poczęcie, miało miejsce zwiastowanie, o czym jeszcze powiemy. A więc wyjściowym środowiskiem życiowym dla Józefa było małżeństwo z Maryją. Absolutnie nie ma żadnych podstaw, żeby wskazywać, że Józef był osobą w podeszłym wieku. Absolutnie nie. Na pewno był człowiekiem bardzo młodym, pełni sił, tak młodym zresztą jak i Maryja. Minimalny wiek do zawierania małżeństwa i to akurat było przepisami prawa obwarowane, dla dziewczynki wynosił 12 lat, dla chłopca 13. Minimalny. Oczywiście małżeństwo zawierano najczęściej w wymiarze praktycznym w wieku 14, 15, 16, 18 lat, mniej więcej w takim wieku. I oni tyle mieli. No, wracając do naszego wcześniejszego odcinka, kiedy pokazaliśmy, że jedno z poleceń, które Józef usłyszał, wstań, weź dziecię, jego matkę i uchodź do Egiptu. I powiedzieliśmy, że to była trasa około 700 kilometrów, wędrówka mogąca trwać nawet około 3 miesięcy. No nie możemy sobie wyobrazić, żeby Józef, tak pokazywany bardzo często w sztuce sakralnej jako staruszek, był w stanie podjąć się takiego bardzo trudnego, wyzywającego zadania, więc był na pewno młodym człowiekiem. Dlaczego tak mocno to podkreślam? Bo to też potwierdza wyjątkowość. Jeśli mówimy o tej twórczej odwadze świętego Józefa, to na czym ona polegała w tym akurat szczególe? Ano w tym, że on, jako mężczyzna, jako młody człowiek, nie miał żadnych wątpliwości, że kiedy dochodzi do odpowiedniego wieku, to trzeba myśleć o zawarciu małżeństwa. Dlatego, że w nauce dzieci w szkołach przysynagogalnych przede wszystkim uczono się na pamięć dużych fragmentów Pisma Świętego, dużych fragmentów Tory, ale szczególnie oczywiście tego opisu stworzenia świata i człowieka, żeby pokazać zależność człowieka od Pana Boga. I tam między innymi te dwa najważniejsze wersety z punktu widzenia jakby pokazania planu Pana Boga, projektu Pana Boga na ludzkość. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży go stworzył, stworzył mężczyznę i niewiastę, po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Zobaczcie, zobaczcie, tu wybrzmiewa właśnie, na czym polega ta twórcza odwaga. Właśnie na tym, żeby bez zawahania, będąc w odpowiednim wieku, myśleć o małżeństwie i rodzicielstwie, a więc podjąć odpowiedzialność za żonę i za dzieci, bez zawahania. Dla młodych mężczyzn trzeba tak mocno to wypowiedzieć, żeby wyzbywali się lęku, żeby rzeczywiście dochodząc do poziomu niezależności finansowej, mieszkaniowej, już też psychicznej, żeby śmiało myśleć o zawarciu małżeństwa. Będą lęki zawsze, ale to ma być właśnie ta twórcza odwaga mężczyzny. Dla nas żyjących w małżeństwie też właśnie takie spojrzenie. Twórcza odwaga to jest rozwój swojego małżeństwa w kierunku doskonałości, otwartość na wskazania Pana Boga, podjęcie odpowiedzialności za żonę i za dzieci, ale właśnie tu w tej przestrzeni podstawowej, w tym środowisku podstawowym, małżeństwo i rodzicielstwo. I to daje wielkie możliwości właśnie owej twórczej odwagi dla mężczyzny z czymś takim, o czym powiedzieliśmy wcześniej. Pan Bóg nam pokazuje kierunek, wyraźny kierunek, małżeństwo i rodzicielstwo. Natomiast wypełnienie szczegółami tej drogi życiowej w wielkim zaufaniu już pozostawia dla nas. Dziękuję, szczęść Boże.